Fani programu Sanatorium Miłości 6 mogą przecierać oczy ze zdziwienia. Maria Oleksiewicz, o której taksówkarz Zygmunt z Krakowa mówił pieszczotliwie, patrz, jaka Balbina, znika w oczach. Puszysta do tej pory seniorka pokazała serię zdjęć w różowym garniturze i jest nie do poznania. Co za przemiana! Przemiana Marii z Sanatorium Miłości 6, piękne, szczupłe nogi, zgrabne ramiona i całkiem niezła talia. Maria pozytywnie zaskoczyła fanów i koleżanki z Sanatorium Miłości 6. Utarła te z nosa internautom, którzy pisali o niej, królowa kaszanki, wczoraj pokazała się w Pytaniu na śniadanie, już jako królowa turnusu, i znów rzuciła swoich fanów na kolana z powodu nowego wyglądu. Serwisowi telemagazyn.pl udało się dowiedzieć, że Maria przeszła na dietę keto, dieta Marii z Sanatorium Miłości 6. Tę samą dietę zastosował Adam Kraśko z Rolnik szuka żony i w ciągu roku zrzucił 50 kg. Adam inspirował się radami swojego przyjaciela, Roberta Żuralskiego, autora bloga Gruby na rowerze, i sam też codziennie wskakuje na rower. Rolnik zauważył metamorfozę pani Marii i nawet zostawił komentarz pod zdjęciami. Pani Marysiu, jaka figura, a kibicuję i proszę o to samo, później udostępnił jej post z fotkami w gustownym garniturze. Teodozja inspiracją Marysi. Inspiracją dla Marysi z sanatorium była jej koleżanka Teodozja, która restrykcyjnie trzymała się diety keto i prosiła obsługę restauracji w Polanicy Zdrój Napę o mięso bez panierki. Panie w kuchni i kelnerki bez problemu jej w tym pomagały. Marysia, wychowana przez ojca, który stworzył potężną firmę masarską, od lat żyła w stresie i w poczuciu obowiązku utrzymania firmy po śmierci taty. Nigdy nie zawiodła bliskich, ale płaciła za to stresem, który sprzyjał przybieraniu na wadze. Sanatorium Miłości bardzo ją odmieniło, postanowiła też zawalczyć o zdrowie i przed czekającą ją operacją ortopedyczną zrzuca zbędne kilogramy.
Kibicujemy.